Taka się zrobiła przestrzeń.
Alicja tu zaraz zrobi. Nie spieszcie się tak.
Zapraszamy.
Są wśród nas i witam niezwykle serdecznie gospodarzy naszego święta. A są nimi wójt gminy Jerzmanowice-Przeginia, pan Tomasz Gwizdała. Jak gospodarz, to i także gospodynia, a jest nim, proszę Państwa, jest nią sołtys miejscowości Gotkowice, pani Krystyna Kiełkowicz. Drodzy Państwo, jak każde dożynki, to i także nasi starostowie. Mam okazję i przyjemność ich Państwu przedstawić. Starościna tegorocznych dożynek, pani Maria Dudzińska. Starosta, pan Michał Kiełkowicz. Drodzy Państwo, jak bardzo ważną gminą jesteście na terenie województwa małopolskiego i powiatu krakowskiego, stanowi także liczba naszych dzisiaj gości. Mam zaszczyt i przyjemność powitać władze województwa małopolskiego. Sekretarz województwa małopolskiego, pan Wojciech Pałka. Radny Sejmiku Województwa Małopolskiego, pan Grzegorz Małodobry.
Ale także witamy wśród nas niezwykle liczną reprezentację powiatu krakowskiego. Dzisiaj pani Elżbieta Burtan, starosta nieobecna, ale bez wątpienia szanowna nasza dzisiaj reprezentacja, niezwykle liczna, niezwykle reprezentatywna. Są wśród nas i witam serdecznie członek zarządu powiatu krakowskiego, pan Janusz Pasternak. Wiceprzewodniczący Rady Powiatu Krakowskiego, radny powiatu, co oczywiste, pan Marek Piekara. A także, proszę Państwa, witam wśród nas radnego powiatu krakowskiego, pana Tadeusza Nabagło. I witam także radnego powiatu krakowskiego, pana Grzegorza Kowalika. Proszę Państwa, witamy także niezwykle serdecznie władzę przewodniczącego Rady Gminy Jerzmanowice-Przeginia, pana Grzegorza Seweryna. Witam także niezwykle serdecznie radnych do Rady Gminy Jerzmanowice-Przeginia i pozwolicie, że tą listę będę czytał w całości, 14 radnych. O sile tej rady stanowią Państwo: Stanisław Rogusz, Wojciech Szwajcowski, Joanna Chałupka, Krzysztof Kozłowski, Mateusz Żurowski, Marcin Szklarczyk, Paweł Mosurek, Damian Niedziółka, Adam Wójcik, Lucyna Kania, Przemysław Gorajczyk, Jacek Mitka, Mariusz Chochuł, Józef Zmysło. Drodzy Państwo, także witamy wśród nas koła gospodyń wiejskich z terenu gminy Jerzmanowice-Przeginia. Proszę Państwa, także witam naszych drogich kapłanów. Czekałem właśnie na księdza proboszcza. Bardzo nam miło, to jestem po raz pierwszy tu z Wami. To jest diecezja sosnowiecka, ale po raz pierwszy dowiaduję się, że na terenie parafii o posłudze kapłanów stanowi dwóch braci, a wiem, że jeszcze trzeci brat jest także kapłanem. To szczególne brawa. Proboszcz parafii Jerzmanowice-Przeginia, ksiądz Kazimierz Szczęsny.
Jest mi niezmiernie miło Państwa poinformować, gdzie prowadzący to już informował kilka razy, że w Gotkowicach, w tym pięknym, najmniejszym sołectwie, po raz pierwszy w historii odbywają się dożynki gminy Jerzmanowice-Przeginia.
Ja chciałam podziękować wszystkim, którzy tu przybyli na nasze dożynki. Są to historyczne, bo pierwszy raz w dziejach naszej małej miejscowości odbywają się dożynki gminne i chciałam podziękować wójtowi za zorganizowanie, pomoc w organizowaniu i wszystkim mieszkańcom, jakimkolwiek sposobem się przyczynili do zorganizowania tej pięknej uroczystości. Wszystkim dziękuję.
Witamy serdecznie i zapraszamy na scenę starościnę dożynek, panią Marię Dudzińską i starostę pana Michała Kiełkowicza.
Drodzy gospodarze, przekazujemy te bocheny chleba wypieczone z tegorocznych zbiorów. Prosimy, dzielcie je solidarnie i gospodarnie, aby nigdy nikomu nie zabrakło. Dziękujemy.
Wcześniej rozdane i nasi starostowie, a także nasi gospodarze będą rozdawać te chleby i życzyć Państwu, częstować nimi, aby tego chleba naszego powszedniego nigdy Wam i Waszym bliskim, i Waszym rodzinom nie zabrakło.
Kroisz ze mną? Ja przekroję wam. Ty będziesz.
To czas dla Państwa i to jest moment, kiedy zawsze są brawa.
Kroicie? Kroimy.
Symbolika dopełniona, ten chleb upieczony ze zboża tegorocznych zbiorów i za chwilę pani starościna, pani sołtys, ale również pan wójt, no i oczywiście także pan starosta pójdą do Państwa i częstują tym kawałkiem chleba, który jest tak bardzo ważny jako ciężka praca tego rolnika, bo to jest właśnie z tej siły, z tego działania, z tych wszystkich ciężkich obowiązków, jakie spełniają polscy rolnicy.
Krójcie malutkie kawałki. Dlatego, że duże.
Dzisiejsze święto to także wielkie święto gminy Jerzmanowice-Przeginia. Cieszymy się, że jesteście tak bardzo licznie, coraz więcej Państwa przybywa. Cieszymy się także tą piękną pogodą, jak to mówił ksiądz, nie za zimno, nie za ciepło i najważniejsze, że nie będzie padało. No i także cieszymy się, że również w tej maleńkiej miejscowości ta tradycja gminy Jerzmanowice-Przeginia. Zagramy jeszcze jedną pieśń tutaj, która symbolizuje ten piękny ceremoniał.
Rozdajcie dziewczyny Państwu VIP-om, niech rozdają. Cały, cały.
Bardzo proszę. Świeżutko poświęcone.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że wszystkie wieńce są bardzo piękne, bardzo Wam dziękuję, szanowne Panie, za te wieńce, za trud włożony. Co wieniec jest piękniejszy. Nie ma pierwszego miejsca, nie ma drugiego miejsca, nie ma trzeciego miejsca. Wszyscy zasługujecie na nagrodę. I taką nagrodę i dyplom chciałbym każdej z Was, przewodniczącej, przekazać. Nagroda pieniężna w wysokości 1000 złotych. Gratuluję Wam serdecznie.
Sąspół, cieszymy się, że jesteście Państwo również. Tam było parę lat temu dożynki powiatu. Bardzo nam miło, że jesteście, Panie. Piękny kolejny wieniec z takim sercem w tych różach. I pan wójt, i pani Wiejski Jerzmanowice, przewodnicząca pani Maria Szlachetka, 1000 zł, pan wójt Tomasz Gwizdała i pani Urszula Szwarc. I proszę Państwa, szczególne brawa dla tych najmłodszych, bo jeszcze dzisiaj, wiadomo, chwila dla Was, ale to też młode pokolenie, najmłodsze, żeby pamiętało. Racławianki się nazywają, ładna nazwa, ładne kobiety, więc wszystko się połączyło wspólnie. I proszę Państwa, koło Gospodyń Wiejskich Racławice, wielkie brawa. Zawsze, proszę Państwa, to jest to szczególna Wasza miejscowość, szczególna Wasza gmina, że wszyscy jesteście. Przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich Szklary, pani Marta Grabiec, pan wójt i pani Sowe, ale również mamy Małopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego, również Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
I wiesz, co jest piękne? Te kwiaty w tym żelu.
No nawet dzisiaj.
No, jaka to sympatyczna para, tylko że też flaszka i ten, i papieros.
Małe sołectwo, kilkadziesiąt, 28 zagród przystrojonych. Brawa dla wszystkich, wszyscy są zwycięzcami. Jechaliście, widzieliście, jak pięknie wyglądają Gotkowice. Dzisiaj są najpiękniejsze nie tylko w powiecie, w Małopolsce, ale chyba w całej Polsce Gotkowice.
Zasługiwała na to pierwsze miejsce i zapraszam panią Annę Goraj po odbiór nagrody.
To jest piła spalinowa, tak.
Męża poproś się, bo jest krakowiakiem.
Jeszcze, panie, panowie, Gotkowice, wielkie brawa! Zwycięzcy wszyscy! Wielki szacunek, 28 tutaj, proszę państwa, zagród, to jest naprawdę chapeau bas, mówiąc po francusku, a po polsku Bóg zapłać, naprawdę.